Nowy rok i trochę sobie pospałem po Sylwestrze, bo spałem do dziewiątej. Bez skrupułów, tak po prostu. Na szczęście o tej dziewiątej już wstałem i teraz szybko pomontować film. I dzisiaj chcę iść do wody w miejscowości Habia. Tam, gdzie była taka wielka zatoczka. Tak chcę zrobić, co z tego wyjdzie. Zobaczymy. Film zrobiony, film zrobiony, właśnie się wysyła. Ostatnie czterdzieści minut, a ja już wiem, co będę dzisiaj robił. Jest pierwszego stycznia, czyli nowy rok. I wszystkie knajpy są pozamykane, dlatego ja będę mógł sobie pod samą tą taką mega popularną plażę, tą taką zatoczkę podjechać i włazić do wody, bo będę miał fajnie blisko. Więc pierwsze co to będzie sito i, i, i Minelab na dużej cewce, bo jak jest, wiecie, piaszczyste dno, to tam nie będzie takich, takiego śmietnika jak w skałach. To dzisiaj będę robił, w końcu wlezę dzisiaj do wody. Jak bardzo ja byłem w błędzie co do tego, że tu powinno być pusto. U nich pierwszego stycznia wszystko już normalnie działa. Jedynie sklepy spożywcze są zamknięte, ale wszystkie takie drobne tu sklepiki, restauracje, no miasto żyje, miasto żyje. U nas pierwszego stycznia to zazwyczaj jest tak wszystko bardziej wymarłe. A tutaj wszystko działa absolutnie normalnie i znaleźć miejsce, no jest ciężko. Jest ciężko, ale trochę się pokręciłem i się udało. Gotowe, poubierany. Co chciałem wam pokazać? To jest dopiero parkowanie na milimetry. Lekki opór, jak poczuję, to zawsze dojeżdżam. Plusem takiego złomka jest to, że właśnie nie szkoda, nawet jak chce się dojechać do słupka. A czemu tak dojechałem? Bo przecież po co mi to miejsce? Z tyłu mam pełno rzeczy. Bagażnik jak otworzę, to nie chcę potem hamować tutaj ruchu. Dwa, jak wrócę, to będę chciał się... Pan chciał zobaczyć, czy ja będę odjeżdżał, ale mu pokazałem, że nie. Eee, będę chciał się tu wykąpać, więc też potrzebuję tego miejsca. Dlatego się tak upchnąłem. Z czym będę poszukiwał dzisiaj? Minelab, Minelab osiemset. Czemu nie Deus? Cewka. Założyłem z powrotem cewkę dużą, jedenastkę, bo jest tam piaszczyste dno i nie spodziewam się tam gigantycznej ilości sygnałów. Tam nie będzie śmietnik, to nie będzie miejscówka, gdzie nigdy nikogo nie było. To będzie miejscówka, na której ktoś pewnie coś ominął, jeżeli już coś znajdę. Dlatego duża cewka, słuchawki, moje duże sito i właściwie tyle z mojego wyposażenia. Z mojego takiego wyposażenia jeszcze, które mam na sobie, to jest tylko jedynie nerka, karabinczyk na ewentualne pierścionki albo obrączki i pianka odyńców. Przyjemniej mi się w niej chodzi, naprawdę mi się w niej przyjemniej chodzi niż w tej dekatlonowej, ale być może to są tylko moje odczucia, bo ja na tej piance zaczynałem, więc jestem do niej przyzwyczajony, nie? To nie jest jakaś taka konkretna, wielka opinia. Po prostu wygodniej mi jest w tej.
I dzisiaj będą poszukiwania w tym miejscu do oporu. Także nie będzie czegoś takiego, że po godzinie wyłażę, nawet jak nic nie ma, bo nie mam w okolicy lepszego miejsca do poszukiwań. Dlatego dzisiaj będzie naprawdę w opór poszukiwań, aż mi się ściemni. Ewentualnie tak godzinę przed zachodem słońca wyjdę, żeby jeszcze w ciepłym się wykąpać w słońcu. Dawno nie miałem tak dobrego przeczucia, jeżeli chodzi o plażę. Po prostu. To miejsce mi się podoba. I jak mi się to miejsce podoba, to wiecie, nieraz wejdziecie na miejscówkę i czujecie, że tu coś będzie. I ja tak dzisiaj tutaj mam. Pierwszy sygnał już zaraz przy wejściu. I to jest sygnał zawleczkowy. Ale najważniejsza rzecz przy kopaniu w wodzie. No w wodzie i nie tylko, na plaży też. Chociaż na plaży o wiele mniejsza szansa jest na to, że taka zawleczka będzie obrączką. Naprawdę, miejsca, które wydają się przeszukane przez innych detektorystów, są tak naprawdę niezrobione. Właśnie przez to, że ludzie omijają sygnały zawleczkowe. A to najczęściej są obrączki, jeżeli chodzi o złoto, albo bardzo duże pierścionki. Drugi sygnał, drugi sygnał, drugi sygnał. Jest srebrny wielki kolczyk na wejściu, na samym wejściu. I to nie świeżynka, on tu sporo leżał. To jest tak dobry znak. Jak fajnie. No srebro jak nic, to widać z daleka. I to kawał tego srebra jest. Kolejny sygnał, tym razem mieszany. Wysoki, mieszany. Ale kopię tutaj wszystko. Tutaj nic nie mam. To będzie duża jakaś zakrętka od butelki. Zaczynam już po podkopaniu bić na żelazo. Jest, siedzi. Siedzi, siedzi, siedzi w sicie. Uwielbiam ten dźwięk płukania. Myk. I co my tu mamy? Co my tu mamy? Co my tu mamy? Duże aluminium. Ale czemu biło na żelazo? Jest to możliwe. Jak jest duże aluminium, to w słonej wodzie różne rzeczy się z sygnałami dzieją. Ładny sygnał, drobniutki, pierścionkowy. Sygnał dziesięć na Minelabie to jest sygnał pierścionkowy. To bije tak samo dziesięć groszy.
I, i, i. Co my tu mamy? Złoto się nie świeci nigdzie. Ale wypadałoby wyjąć ten przedmiot. Może i nie głupim by było wziąć moje sito pływające. Chyba się po nie wrócę, póki jeszcze jestem blisko. Tak, bez sita tutaj będzie ciężko w tych kamieniach. Znaleźć jakąś drobinkę to rzecz praktycznie niemożliwa. Przerywany żelazny sygnalik okazał się monetką całkowicie skorodowaną. Po prostu okrągły krążek, pewnie jakieś pięć centów, tylko tak zarośnięte, że już absolutnie nic z tego nie będzie. Jednak nie idę jeszcze po sito. Nie ma tu aż tak dużo tych drobnych sygnalików. A przejdę się w momencie, gdy mi się zrobi zimno w wodzie. To się przejdę, tam sobie szybko zgrzeję jakiś słoik na obiad i dalsza część wody. Znowu sygnalik dziesięć, czyli pierścionkowy. I bardzo mnie to cieszy, bo takie sygnały to tutaj nie są monetki. U nas to jest dziesięć groszy, ale tutaj żadna moneta nie, nie bije w tym przedziale. Dlatego jest to nietypowy przedział, a nietypowy przedział to najczęściej nietypowe znalezisko. Niewykopane jeszcze. I o, zawleczka na dziesięć bijąca. Wow, nie spodziewałem się jej w ogóle. Kolejny sygnał, dziewiąteczka. Co my tu mamy? Co my tu mamy? Absolutnie nic nie widać. Chyba jednak mój pomysł, żeby iść później po sito, to nie wypał. Trzeba iść od razu. Bo to zaowocuje w czasie i tak, w czasie potem szukania tych znalezisk. Jeszcze sygnalik na końcu. Same dziesiątki tutaj są. Jestem ciekawy, czemu akurat te sygnały są pominięte. Może będzie mi dane się kiedyś dowiedzieć. O, jest. Widać już. Chodź tu. Dziadostwo od puszki. Aluminium. Dziadostwo zawsze się poskleja i trzeba się pomęczyć z tym. Hopsa, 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 szybko, szybko. Raz, dwa. Żeby cokolwiek zjeść i, i z głowy. Kurde, kapie mi wszędzie wszystko z piany. Dlatego nie lubię piany, jak mieszkam w aucie, bo wszystko jest potem w słonej wodzie. Ale warto będzie. Warto będzie.
Sylwestrowy bałagan. Jeszcze chipsy kupiłem wczoraj, żeby się wkupić, a tu wszyscy coś pokupili i moje nie zeszło. To zejdzie dzisiaj. Dzisiaj będzie poprawka. Najwyżej Sylwestra. Cieplutkie, po pięciu minutach, dlatego uwielbiam gotowe słoiki. Tylko tak dawno już ich nie używałem, że zapomniałem smaku. I bardzo dobrze. Znowu mi się zachce je jeść. Bo już chyba do końca wyjazdu nie będę kupował jedzenia. Ewentualnie bułki. Muszę wyjeść moje słoiki, które ze sobą wziąłem. Na awaryjne sytuacje i tych awaryjnych sytuacji w sumie nie było. W tym momencie cieszę się, że wziąłem ze sobą to sito. Całą Chorwację, dwa miesiące z nim jeździłem, ani razu nie wyciągnąłem. Tutaj półtora miesiąca, ani razu nie wyciągnąłem. Żeby po prawie czterech miesiącach móc wyciągnąć i go wreszcie użyć. Jak tam sito? Tęskniłeś za mną? Bo ja trochę tak. Piękny zawleczkowy sygnał. I to taki w miarę głęboko, bo nie umiem go kopnąć. Nadal nie kopnięty, oskubany. Dobra, wyszedł i ja już tu widziałem to. Co to jest? Zmora dzisiejszych czasów. Ja przegapiłem chyba ten moment, jak to wchodziło, te dziadostwa. Ale to są jednorazowe papierosy, które jak się wypali, to w środku tam jest bateria. I jak to ląduje w wodzie, no to nie jestem pewien, czy tam jest zwykła bateria na elektrolicie oparta, czy tam jest jakaś litówka. Natomiast każda bateria to są jakieś kwasy i to wszystko ląduje potem w wodzie. Coś takiego. Zabieram oczywiście. Bardzo ładny sygnał, dwadzieścia dwa. To nie będzie nic złotego, chyba że to by był naprawdę gigantyczny sygnet. Ale może być coś srebrnego. Sygnał dosłownie dzwon. I sygnałem, dzwonem jest blaszka aluminiowa. Ładny sygnał, kolorowy, ale niestabilny. Lata po skali. Czyli to może być znowu coś dużego typu e-papieros. Zaraz się o tym dowiemy. Chociaż kolczyk po skali też latał, bo nie był zamkniętym kółkiem, tylko, tylko literą C. I wtedy sygnały są zupełnie inne. Jakby się go zamknęło, to całkowicie inny sygnał by był. Jest już tutaj i to nie jest nic dużego.
Ja tu nic nie widzę, nie wiem jak wy. No nic tutaj nie ma, w sensie być może to jest jakiś stopek na przykład, który wygląda jak kamień. I nie będę go tu szukał, bo jak wyjmę detektor, to się wzbudza od B T S-u, który jest na tamtym hotelu. Dokładnie teraz może go tam widzicie gdzieś. I... I no co, no detektorem tu nie poszukam. A skoro nie jest to nic biżuteryjnego albo monetkowego, co widać na oko, to po prostu zostaje. Jak to jest jakieś aluminium, no to, to trudno się mówi. Kolejny drobniutki sygnalik. Opsa. Sygnał osiem, czyli, czyli nie wiem, co to może być nawet. I znowu nic nie widzę. Jest! Biżuteria! Jest biżuteria! Jest srebrny krzyżyk. Cieniutkie maleństwo, ale jest biżuteria. Muszę pokopać za łańcuszkiem. On jest tak cienki, że nie będzie słyszalny. Pokopię na ślepo i powyrzucam po prostu na, na moje sitko. Jest biżu. Krzyżyk piękny. Powywalałem tutaj parę sit. Pokopałem w okolicy na ślepo, ale nic z tego. Taki łańcuszek w jeziorze bym usłyszał, ale nie w słonej wodzie. Nie tutaj. Nie ma co też siedzieć tutaj pół godziny. Trzeba iść dalej, żeby się coś tutaj zarzuciło trochę w tym sicie. Chciałbym, no bo co, z pustymi rękami do domu wracać też głupio. Ale jak trzeba będzie, no to, to i z pustymi się wróci. A tutaj mam sygnał dziesięć, który jeszcze kopnąłem, jak nie miałem w ogóle tego mojego pływającego sita i nie umiałem go zlokalizować. Być może go zlokalizuję tym razem, mając już sito pływające. To jest mocny sygnał dziesięć. Czemu ja go nie widzę? Jest, widzę już. Jak ja wcześniej go nie zauważyłem, nie mam pojęcia. Cichutki sygnał jeden dwa. To już może być taki naprawdę sygnał na drobniutkie, drobniusieńkie złoto. Ale nie ma tutaj aż tyle sygnałów, żeby ich nie kopać. Czy tu się coś pojawi, czy nie? Takie sygnały cieniutkie, to na przykład może być nawet zapięcie, ten bałwanek to się chyba nazywa od kolczyka. Jego tu jest mega ciężko znaleźć. A jak nieraz widzę, że na przykład na YouTubie ludzie znajdują bałwanki sitem z dużymi oczkami, to już mi to z daleka śmierdzi taką podpuchą.
No nie, no nic tu nie widać. Nic tu nie widać, nic nie słychać, bo on się wzbudza na powietrzu. Ile to roboty narobi ktoś, kto po prostu jedną puszkę tutaj wrzucił. Ja już kopię, myślę, że kilkunasty kawałek tej puchy i tak kawałek po kawałku ją wszędzie tu wytarguję. A wystarczył jego jeden ruch, żeby tutaj tylko tego nie wrzucił. Kolejny bardzo ładny sygnał, tylko już z daleka. Pucha była tam, tam daleko. Od tamtej pory nie miałem praktycznie sygnału. I wysoki sygnał może być sreberkiem albo aluminium. Czymś z dwóch, na pewno nie złoto. Ale już widzę, że to jakiś śmieć. Jakiś śmieć, co to jest? Konektorek do przewodów elektrycznych i to zaciśnięty. No proszę. Powoli mi się kończy słońce. I jak na początku była euforia, to już teraz... To już teraz nie ma. To miejsce jest absolutnie przeszukane, jak na taką popularność. To tutaj powinno być więcej czegokolwiek, chociażby monet. O proszę, jaka ładna, świeżutka zryweczka. A tutaj ani tej monetki na przykład nie znalazłem. To miejsce jest chodzone, podejrzewam, że regularnie, nawet w trakcie sezonu. Bo tutaj na plaży potrafią chodzić między ludźmi bez problemu w ciągu dnia. No to w wodzie myślę, że tym bardziej. Ale spróbować trzeba było, żebym się przekonał na sto procent. Bardzo wysokie, myślałem, że kopałem tą puchę, a tu proszę. Samochodek, samochod, samochodzik, zabawka. Proszę. Policy, policyjny Highway Patrol. Jeszcze na koniec wpadło coś ciekawego. Lepsze to niż zrywka albo powyrywana pucha. Koniec na dzisiaj. Cyk, detektor wyłączony. Trzeba go ładnie zawsze wypłukać. Sito w miarę czyste. I wracam, wracam. Nie pykło tym razem. Jak nie tym, to następnym razem się uda. I też będzie ok. Zostało mi jakieś czterdzieści minut słońca tak na oko. To w sam raz, żeby się jeszcze wykąpać i trochę sprzętu posuszyć.
Here. On land, not in the water.
Not on the water, only on land. Okay. Uh, can you give me five minutes? Ciekawa sytuacja, ledwo chodzę z tym wszystkim w jednej ręce. Ale przyszedł do mnie pan, który mi mówi, że zgubił tu zegarek dzisiaj. Na plaży zegarek i się pytał, czy znalazłem. No ale ja mówię, nie no, ja tylko w wodzie chodziłem. Idę się szybko przebrać. On tutaj czeka i będzie poszukiwanie zegarka. Będzie fajny materiał. Ja lubię takie coś, lubię właśnie takie zlecenie, takie całkowicie losowe. To mi zaraz naprawia dzień.
Zostawiam piankę odyńcową. Poprzygniatałem ją sobie tutaj drzwiami, żeby mi jej nikt tak łatwo nie wziął. Myślę, że nikt się nie połasi na taką zwykłą pianę. I idę. Tylko i wyłącznie z Deusem. Nic więcej ze sobą nie mam, bo po co? Sitem nie będę kopał, bo mógłbym uszkodzić wtedy ten, ten zegarek. Dlatego tylko i wyłącznie pointer. Sprzęcier trzeba umyć. I koniec. Po robocie. Kurde, chciałbym mu to znaleźć. Fajny by było na odcinek i na miniaturę i na wszystko, no ale przeszedłem z zapasem cały ten teren, w którym mówił, że mógł zgubić. I jaki jest problem tego terenu? Tu nie jest sypki piach, tu jest mokry piach, tu jest twardy piasek. On maksymalnie gdzieś tak mówi dotąd. Ja i tak chodziłem jeszcze dalej tam, ale no to jest taki piasek twardy, w którym ten zegarek się nie zapadnie. I na dziewięćdziesiąt dziewięć procent ktoś już go po prostu sobie chapnął. I teraz się zaczyna ta lepsza część dnia. Tą lepszą częścią dnia jest spotkanie z kolejnym vanliferem, czyli z Krzysiem. I nie mogę się doczekać tego spotkania. Z jednego bardzo ważnego powodu. Jestem jednej rzeczy bardzo, ale to bardzo ciekawy. I nie będę wam spoilerował. Trzeba poczekać. Kolejny kamperek, czyli Krzysiu dojechał. Gigant. Naprawdę wysoki kamper w porównaniu do takich zwykłych waników. Na kontenerze zrobiony. I tam już jest biesiada, już jest ciepłe jedzonko, wszystko na mnie czeka, dlatego idę. Bo czemu nie?
Ja akurat jestem.
Zaraz Zosia skończy zmianę, to
Same dobroci.
Złowiłem.
Na koniec jeszcze nie mogę zapomnieć o podsumowanku nagranym w Maździe, bo już jest następny dzień. Czemu na następny dzień nagrywam podsumowanka? Żeby to wszystko wyschło, to z wody wszystko jest mokre. I tak to wszystko się prezentuje. Zacznijmy od śmieci. Tu są te największe kawały tej puchy, którą ktoś wrzucił do wody i ją potem roz... A nie, to są dwie puszki jednak. To tam musiało być kilka puszek. Zawsze mnie ciekawi, jak bardzo musi taką puchą rzucać, żeby ona aż tak się przetarła, żeby się rozwaliła na tak małe kawałeczki. No ale w wodzie tego jest pełno i nic się z tym nie zrobi. Konektorek. Śmieci jak śmieci, nie ma za bardzo co oglądać. O proszę. Co to jest? Dwa grosze. To musiało być w torbie jeszcze z Polski. Tak to wszystko wygląda, jeżeli chodzi o śmieci. Z ciekawszych śmieci e-papieros. Jednorazowy. Bardzo dużo teraz tego jest. Samochodzik. Jedna monetka. I to jeszcze żelazna. Całkowicie zarośnięta. I na koniec biżuteria. Biżuteria, która zrobiła mi nadzieję na samym wejściu, czyli ten kolczyk. Duży, srebrny kolczyk. Jak na kolczyk to jest duży, także swoje waży. I krzyżyk, malutki krzyżyk. Tylko ten krzyżyk ma bardzo dziwne łańcuszki. Te łańcuszki nie są przełożone przez, przez żadne oczko, tylko tych łańcuszków jest... Są te łańcuszki aż cztery i są połączone takim glutem na środku.
Bardzo nietypowe. Niestety reszty łańcuszka nie udało się znaleźć. I to tyle z tych fantów. Jak na tak popularne kąpielisko, no to to są resztki, które ktoś po prostu ominął. To by było już na tyle w tym odcinku. Dzięki wielkie za oglądanie i widzimy się w następnym.